Dzień dobry Państwu. W tym krótkim filmie 12 minut pokażę Państwu, w jaki sposób dokonać migracji Phoca Gallery z wersji 2.8 do wersji 3.10. Przypominam, że wersja 2.8 działa na Joomla 1.5, wersja 3.10 działa na Joomla 1.7. To jest przedmiot naszej migracji. Migrujemy galerię pewnego przedszkola, ponad 4000 zdjęć, w tej chwili około 5000 zdjęć, ponad 250 kategorii. Ja spróbuję to wszystko przemigrować w ciągu kilkunastu minut. Daję sobie 15 minut. Proces migracji tak naprawdę będzie trwał dłużej, ale już wiem, jak go skrócić i pokażę Państwu wersję skróconą. Dobrze, najpierw musimy zupgrade'ować Joomla. Instalujemy taki komponent JUpgrade na Joomla 1.5. Ten komponent nam przeniesie dane, rdzenne dane Joomla do wersji, uwaga, 1.7. Instalacja odbywa się standardowo. Uruchamiamy JUpgrade'a i włączamy MooTools w dodatkach. Tam proszę go znaleźć. Jest mniej więcej gdzieś, zależy ile Państwo mają rozszerzeń zainstalowanych, pod koniec. Klikamy po prostu czerwone kółeczko z krzyżykiem. Przełącza on się nam na zieloną fajeczkę i MooTools Upgrade już jest włączony. Dobrze, przechodzimy w tej chwili do JUpgrade'a. Tam będziemy mieć już tylko jeden przycisk. Nie pozostaje nam nic innego, jak rozpocząć migrację. Migracja odbywa się automatycznie, pobierana jest najnowsza wersja Joomla 1.7 i ta najnowsza wersja jest rozpakowywana w folderze JUpgrade. Zostanie stworzony nowy folder. W tym nowym folderze zostanie zainstalowana cała Joomla i pliki Joomla 1.5 pozostaną nienaruszone, dopóki nie uznamy, że Joomla 1.7 jest OK, spełnia nasze potrzeby, dopóty możemy pracować na starej wersji Joomla. W momencie, kiedy już będzie wszystko w porządku, po prostu w wpisach domeny przełączamy się na nowy serwer.
O tym, jak to zrobić, pokażę kiedy indziej. Dobrze. Teraz jest jeden z najważniejszych momentów, to jest kopiowanie zdjęć, obrazów. Przed rozpoczęciem migracji musimy przekopiować wszystkie zdjęcia do nowej lokalizacji w Joomla 1.7. Ja tutaj to skróciłem, tak naprawdę w moim wypadku 2 GB danych tą drogą będzie się kopiowało kilkanaście minut. Ja pokażę Państwu, jak to zrobić szybciej. Jeżeli Państwo mają mało zdjęć, proszę czekać, aż zakończy się to kopiowanie zdjęć i pominąć następny krok. Migrowane są rozszerzenia trzecie. Galeria Phoca nie jest tutaj migrowana, nie jest wspierana jeszcze przez JUpgrade'a, stąd też będziemy musieli wpisy w bazie danych dokonać ręcznie. OK. No cóż, zobaczmy naszą stronę, jak ona wygląda po skończeniu upgrade'u. Przejdźmy, zobaczmy, klikając tutaj link strona. Nasza strona jest zainstalowana z domyślnym szablonem dla Joomla 1.7 i coś wygląda bardziej jak Joomla 1.7 po zainstalowaniu danych przykładowych. Proszę zwrócić uwagę, jak się logujemy do Joomla 1.7, JUpgrade łamaniec administrator, logujemy się i możemy sobie popatrzeć, jak wygląda nasza Joomla 1.7. Przejdźmy w tej chwili do przeniesienia, jeżeli mamy dużą ilość danych, do przeniesienia całego katalogu Phoca Gallery. Ja to robię przez menadżera plików w Control Panelu. Jest to metoda, która trwa właśnie kilka sekund. Więc sprawdzamy, gdzie mamy przenieść, jaki folder, czyli ten folder Phoca Gallery mamy przenieść, więc go sobie kopiujemy go do nowej, kopiujemy ścieżkę dostępu, bo mamy go tutaj właśnie przenieść. On się nadpisze nam w tym momencie i kopiujemy. Po chwili już jest wszystko skopiowane. Proszę zauważyć, ja tu nie robiłem cięć, więc folder jest skopiowany, 2 GB zdjęć przeleciało dosłownie w ułamek sekund. I proszę zobaczyć, mamy JUpgrade, klikamy Images i mamy cały folder Phoca Gallery zdjęć, który powinniśmy mieć właśnie w tym miejscu. Przed operacjami jakimikolwiek proszę najpierw przenieść zdjęcia. Teraz na Joomla 1.7 właśnie instalujemy Phoca Gallery nową.
Wersja 3.10 jest w obecnej chwili najnowszą wersją dla Joomla 1.7 i ją instalujemy. OK, proszę tutaj zainstalować dane, nie upgrade, tylko install. Upgrade to gdybyśmy mieli już wszystko w porządku i zainstalowali się z 3 do 3.10. Teraz zrobimy operację na bazie danych. Wchodzimy do phpMyAdmin i do naszej bazy danych. Jak widać, mamy tutaj już zainstalowane tabele Phoca Gallery 3.10, a tu mamy Phoca Gallery 2.8. Zaznaczamy wszystkie wpisy z przedrostkiem Just Phoca Gallery i je eksportujemy. Proszę zwrócić uwagę, jak to robię. Zaznaczone wybieram i wybieram eksport. Klikamy następnie, robi tutaj nam się przejście i klikamy wykonaj. Eksportuje nam się to do pliku. Oczywiście musimy mieć wcześniej zapisane tutaj, zaznaczone, że do pliku. I jest już na naszym komputerze. Edytujemy to za pomocą Notepada i wszystkie wpisy zaczynające się od JOS podkreśnik zmieniamy na to, co mamy w nowej wersji Joomla. W moim wypadku jest to J17 podkreśnik, więc te wszystkie wpisy będziemy musieli zmienić. W Notepadzie jest to bardzo prosta funkcja, zmień, więc szuka nam takiego przedrostka JOS i zmienia go na J17 podkreśnik. Zmiany zostały dokonane, 17 wpisów zostało zaktualizowanych, zapisujemy poprawioną bazę i importujemy ją. Stare wpisy zostaną nadpisane i cóż, no zobaczmy, czy mamy zaimportowane zdjęcia. Jestem w Joomla 1.7, w Phoca 3.10. No i importujemy zdjęcia. Jak widać, są. Świetnie. Zobaczmy, czy jest ich więcej niż domyślna ilość 20 sztuk. Ok, zróbmy 100. I są zdjęcia wszystkie.
Nawet polskie znaki się mi zaimportowały. Ja nie importuję tutaj czegoś takiego jak oceny i komentarze. Dla formalności zróbmy sobie link do całej galerii. Zobaczymy, czy pracuje na naszej stronie. Zapisujemy nowe menu, nowe pozycje w menu, przepraszam. I podglądamy naszą stronę, galeria jak widać jest. Całość operacji trwa dosłownie kilkanaście minut, pod warunkiem, że właśnie przenosimy szybciutko zdjęcia nasze. Przypominam, że trzeba zupgrade'ować pozostałe, zmigrować pozostałe rozszerzenia oraz przygotować sobie nowy szablon. Stare szablony nie pracują z nową wersją Joomla. Jeśli się Państwu podobało, proszę o jakąś dotację lub kliknąć na link reklamowy. Zawsze to pomoże mi zrealizować kolejne filmy. Dziękuję.